Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Mam na imię Damaris i dzisiaj poprowadzę jogę, poranną jogę, taką pobudzającą, idealną na każdy dzień. <laughs> Szczęście chyba będzie tutaj nam pomagał. Mam nadzieję, że pokochacie tą praktykę. Będzie to szybka praktyka. Dzięki właśnie takim krótkim praktykom można wprowadzić praktykę w naszą codzienność, do naszej codzienności ją dodać. Mam nadzieję, że będziecie wchodzić razem ze mną na matę codziennie. Będę nagrywać więcej właśnie takich dziesięcio-dwudziestominutowych praktyk, żebyście mogli znaleźć na to czas i żeby czas właśnie nie był na nie wymówką. Zatem zapraszam Was serdecznie na matę. Usiądźmy w wygodnej dla siebie pozycji. Dla mnie to będzie taki siad skrzyżny. Wyprostujcie plecy, otwórzcie klatkę piersiową, ramiona unieście delikatnie w dół i zamknijcie na moment oczy. Weźcie głęboki wdech, głęboki wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i rozluźniający wydech ustami. Ostatni głęboki wdech. I z wydechem otwórzmy oczy. Unieśmy ręce wysoko do góry. Teraz będziemy się mocno wyciągać, rozciągać. Poczujcie plecy, poczujcie ręce. Możecie się delikatnie powyginać na prawo i na lewo, jak czujecie. Jesteśmy na pewno po nocy zaspani, więc to będzie idealne na ten moment. Weźmy głęboki wdech, a z wydechem skręćmy się w prawą stronę. Lewa ręka ląduje na prawym kolanie, a prawa ręka idzie do tyłu i patrzymy za naszym prawym ramieniem. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem wracamy do centrum. Podnosimy ręce z powrotem mocno wysoko do góry i to samo robimy na drugą stronę. Nie spinajcie tutaj ramion, ramiona są opuszczone w dole. Skręcamy się, nie, nie pchamy mocno do tyłu, delikatnie. Tak jak czujemy. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem wracamy do centrum. Ręce lądują na kolanach.
Skierujcie głowę do swojego prawego ramienia i złapcie prawą ręką za lewe ucho. Tak przy lewym uchu przyłóżmy sobie dłoń. Rozciągniemy delikatnie szyję, to zawsze jest absolutnie, absolutnie przydatne o poranku. Poczujcie, jakby ktoś miał Was ciągnąć delikatnie ręką w dół, tak, jak, tak żeby tutaj ta przestrzeń jeszcze bardziej nam się otworzyła. I delikatnie naciskamy, ale bardzo delikatnie. I rozciągamy całą lewą stronę szyi. Bierzemy głęboki wdech i głęboki wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem przekładamy głowę na drugą stronę. Tym razem rozciągniemy prawą stronę. Lewa ręka ląduje na prawym uchu. I ciągniemy delikatnie ramię w dół, żeby rozciągnąć tutaj to miejsce bardziej. Bierzemy głęboki wdech i rozluźniający wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem wracamy do centrum. O, jak dobrze. Ach. Teraz um, schylimy głowę, schylmy głowę do przodu i zrobimy sobie takie półokręgi w jedną stronę i w drugą stronę ramienia. Fajnie by było, jakbyście połączyli to z oddechem. Z wydechem idziemy w prawo, a z wydechem w lewo. I jeszcze jeden wdech i wydech. Zmieniamy kierunek. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wracamy do centrum. Podnosimy głowę. Lepiej, mam nadzieję, że szyja nam się tutaj już delikatnie rozciągnęła. Zatem przejdziemy teraz do klęku podpartego. I zrobimy jedną z moich ulubionych pozycji, a mianowicie pozycję krowy kota. Czyli Uginamy kręgosłup w dół i kierujemy głowę do góry przed siebie. Z wydechem, to jest pozycja krowy i z wydechem robimy to samo w drugim kierunku. Robimy sobie taki koci grzbiet, teraz wyciągniemy się jak koty, a nasze głowy wylądują między naszymi ramionami. Z wdechem ponownie głowa idzie do góry i z wydechem pozycja kota. Głowa idzie między ramionami. Z wdechem idziemy do góry, wyginamy kręgosłup lędźwiowy. I z wydechem koci grzbiet. I ostatni raz wdech. I z wydechem wracamy do neutralnej pozycji kręgosłupa. Podwińcie teraz palce stóp i podnieście kolana na chwilę do góry. Przytrzymamy w tej pozycji na rękach i na stopach nasze ciało. Pamiętajcie o oddechu. Jeden, dwa i na trzy schodzimy powoli w dół. Rozszerzamy od razu nasze kolana i przejdziemy do pozycji dziecka. Rozciągnąć kręgosłup, rozciągnąć ręce, ramiona i też na chwilę zrelaksować się tutaj. Odłóżcie czoło na macie. Wyciągnijcie ręce daleko do przodu i rozluźnijcie całe ciało. Poczucie, poczujcie miękką twarz, nie spinajcie tutaj nic. Weźcie głęboki wdech, głęboki wydech i pomyślcie o jakiejś intencji na dzisiejszy dzień. Będzie piękny dzień i warto tutaj zwizualizować go sobie. Weźcie jeden głęboki wdech I z wydechem wracamy do klęku półotwartego. Przejdziemy sobie teraz do pozycji psa z głową w dół, czyli podwijamy palce stóp i podnosimy się do góry. Chodzi tutaj o rozciągnięcie kręgosłupa przede wszystkim. O poranku zawsze jesteśmy mniej rozruszani, więc musimy się dostosować do każdej pozycji. Jeżeli nie jesteście w stanie dosięgnąć w pozycji psa z głową w dół um, piętami o matę, nie przejmujcie się niczym. Najważniejsze tutaj jest to, aby kręgosłup był prosty, a głowa, żeby luźno znajdowała się między rękami. Pospacerujemy sobie chwilkę w psie. To dodatkowo fajnie pobudza tyły nóg. Rozciągniemy się jeszcze. Jedna noga w kolanie ugięta. Druga noga w kolanie ugięta. Jeszcze raz jedna noga w kolanie. I druga. Pies z głową w dół. Um, może wydawać się trudną pozycją, ale jeżeli będziecie ćwiczyć więcej, to jestem przekonana, że stanie się również tą jedną z ulubionych. Wbrew pozorom. Ok, jesteśmy w psie z głową w dół. Podnosimy teraz um, lewą nogę do góry. Kierujcie ją delikatnie do góry, nie za mocno, ile jesteście w stanie i ym, nogę postawimy między dłońmi, ale potrzymamy sobie jeszcze z kolanem nad matą chwilę. Policzymy do trzech. Jeden, dwa, trzy. Wzmacniamy w ten sposób ciało. I teraz stopa ląduje między dłońmi. Odłóżcie kolano na matę i podnieście ciało do góry. Szczęście, że to ty wyprawiasz. Wyciągnijcie dłonie głęboko, wysoko do góry i rozciągnijmy ciało. Pisio. Głęboki wdech. Głęboki wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech. Odginamy się delikatnie do tyłu. I z wydechem wracamy do nogi. Prostujemy lewą nogę i robimy do niej delikatny skłon.
Na pewno czujecie, jak tutaj Wam się mięśnie z tyłu nogi rozciągają. To jest bardzo przyjemne o poranku. Jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem wracamy. Teraz przenieście mm, lewą, prawą nogę, stopę do tyłu, do boku maty, tak jak ja to robię. Podnieście się do góry, wyprostujcie tutaj. Zwróćcie uwagę, żeby nie wyginać za bardzo e, e, bioder do przodu, ani też do tyłu. Znajdujemy się tutaj w centrum i wyginamy dłonie. <laughs> I wyginamy dłonie na boki. Jesteśmy w takiej pozycji półwojownika i patrzymy przed siebie. Rozciągamy się mocno na boki. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem schodzimy przy prawej nodze, prostując lewą nogę, wyciągamy mocno ciało do boku. Bierzemy głęboki wdech, głęboki wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem wracamy. Powoli dłońmi po podłodze do naszej lewej nogi. Podnosimy jeszcze się na moment z wdechem. I z wydechem przechodzimy do pozycji deski. Trzymamy moment. Wzmacniamy ciało. <laughs> I przechodzimy do psa z głową w dół. I zrobimy dokładnie to samo na drugą stronę. Pies głową w dół i prawa noga w górę. Trzymamy, trzymamy, trzymamy i przekładamy nogę między dłońmi, ale jeszcze nie odkładamy stopy na matę. Moment. Jeden, dwa i trzy. Odkładamy stopę. Odkładamy kolano na matę i prostujemy się. Wyciągamy ręce w górę. Wyciągamy całe ciało. Rozciągamy się. Możecie zejść tutaj niżej, jeżeli jesteście w stanie. Bliżej biodra przyciągnąć do maty. Bierzemy głęboki wdech. Głęboki wydech. Z wdechem odginamy się trochę do tyłu.
I z wydechem wracamy na matę, prostujemy tym razem prawą nogę i skłaniamy się delikatnie, powoli do prawej nogi. Nie za mocno, jak czujecie. Pamiętajcie, że joga jest dla Was, nie wy dla jogi. Bierzemy głęboki wdech, głęboki wydech, głęboki wdech i wracamy. Zrobimy to samo na drugą stronę. Przenieście sobie stopę do tyłu i przejdźcie do wojownika, półwojownika. Rozciągnijcie. Ręce są równolegle do podłogi. Patrzymy ze swoją prawą dłonią. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem schodzimy na matę. Prostujemy prawą nogę i wyciągamy całą prawą stronę ciała. Bierzemy głęboki wdech, głęboki wydech, głęboki wdech i z wydechem powoli, małymi kroczkami wracamy do naszej prawej stopy. Otwieramy klatkę piersiową z wdechem i z wydechem przechodzimy do pozycji deski. Z pozycji deski przejdziemy do kija. Możecie to zrobić albo tak na kolanach, żeby było Wam łatwiej, albo zejść całym ciałem w dół. Z kija przechodzimy do albo kobry, albo psa z głową w górę. I z wydechem przechodzimy do psa z głową w dół. Bierzemy sobie ostatnie wdechy w psie. Wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem przechodzimy do deski. I z deski przechodzimy już do wygodnego siadu na macie. Ja się już obrócę teraz do Was.
Wyprostujcie się, odłóżcie dłonie na nogach. Dłońmi skierowanymi ku górze, zamknijcie oczy, odprężcie się. Mam nadzieję, że czujecie się pobudzeni. Zrobiliście coś pięknego dla siebie i mam nadzieję, że będziecie to robić każdego dnia. Poczujcie, jak czujecie się teraz. Zwróćcie uwagę na swoje ciało, na swoje całe ciało. Weźcie głęboki wdech, głęboki wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i rozluźniający wydech. Połączcie razem dłonie, otwórzcie oczy na wysokości serca. Pomyślcie o tym, że to będzie wspaniały dzień. Przecudowny dzień przed nami. I podziękujmy sobie za wspólną praktykę. Namaste. Dziękuję Wam serdecznie za odbycie ze mną wspólnej praktyki. Mam nadzieję, że będziecie wracać jak najczęściej na matę. Zapraszam Was do kolejnych praktyk ze mną i do zobaczenia. Cześć!